Dzień dobry po południu. Ja dzisiaj dużo czasu byłem na śniadaniu rano, a potem dużo czasu spędziłem u siebie w pokoju. Musiałem popracować nad materiałem, który teraz nazbierałem. A teraz próbuję zapisać się na siłownię. Mam nadzieję, że uda mi się tak trzy dni dobrze potrenować. Potrzebuję tego. A widziałem, że tutaj niedaleko jest, więc pójdę. Zobaczcie, jaki duży ruch. Także nie warto na razie się nigdzie ruszać. Tak. Planuję tak samo teraz nad drogą, jaką mam wybrać, jakie kierunki po Kolumbii. Waham się. Mam kilka takich opcji, które chciałbym skorzystać i nie mogę się zdecydować. Tutaj jest ten klub, nazywa się Athletic. I zobaczymy, czy uda mi się tutaj zapisać. Wejście jest tam dalej. Fajnie by było, bo przydałby się troszeczkę inny wysiłek. Cardio to nie muszę robić, bo się nachodziłem bardzo dużo, więc myślę, że troszeczkę ciężaru by mi się dzisiaj przydało. Tak tutaj wygląda wejście. Jest duża recepcja. Siłownia też wygląda bardzo, bardzo poważnie. Zobaczymy, co się za chwilę wydarzy. Na razie nie ma prądu. Tak wygląda ta siłownia od wewnątrz. Mówią, że zaraz się zmieni. Był deszcz, a może mają przerwy tutaj dostaw. Nie mam pojęcia, więc zrobię tylko tak pokrótce, nie będę w ciemnościach robił filmiku. Jak zapali się, to wtedy. Siłownia jest dosyć spora. Super. Naprawdę super, dobrze, dużo wyposażona siłownia. W porównaniu jak byłem w Maria Lavaja pół roku temu, no to jest to duża różnica. Ale co tu będziemy porównywać? To jest po prostu duże, duże miasto. Tu jest druga sala, no ale niestety jest bardzo ciemno. Też jest spora. Można tutaj robić dużo na brzuch, dużo jest bardzo różnych maszyn. Także będzie co robić. Jestem zadowolony, że przyszedłem. Dzisiaj szybciutko poćwiczę i jutro i pojutrze bardzo wcześnie, bo mi się kończy hotel i będę wyjeżdżał. Kurde, że wcześniej odkryłem, to bym już wcześniej zaczął chodzić, chociaż tak mówię, a to nie jest takie proste, dlatego że miałem dużo chodzenia, zwiedzania i nie było mnie przez cały dzień. Właśnie, właśnie włączyli prąd. Mogę wam pokazać, jak wygląda ta siłownia. Jest naprawdę, jestem mile zaskoczony. Jest super. Mi się podoba.
U góry tak samo są maszyny. Tam widzę też jedno pomieszczenie u góry, ale nie wiem, co tam jest, bo jeszcze nie byłem. Zajrzę później. Fajnie, że chociaż chwilkę mogę nagrać. No nie będzie to długi filmik, bo to nie ma sensu. Także muszę się pochwalić, że dzisiaj przyszedłem poćwiczyć. Cieszę się, że to zrobiłem, bo było mi to bardzo, bardzo potrzebne. Brakowało mi tego. W Cali zobaczę, jak tam będę, czy też nie znajdę. Jeśli będzie można, to będę właśnie ćwiczył. Bo podczas podróży też trzeba dbać o swoją formę, jeśli jest taka możliwość. Tam na co dzień staram się jakieś pompki robić, przysiady, no ale to nigdy nie jest to samo, co siłownia. Panu musiałem przeszkodzić, bo był w telefonie zajęty zamiast ćwiczeniem, a właśnie chciałbym wejść na tą maszynę. Tak, tak wygląda tutaj u góry. Naprawdę jest super to zrobione. Na telefonach, jak u nas w Stanach czy w Polsce też siedzą. Nie wszyscy ćwiczą jak się należy. A tak zrobimy tu z małego lotu, lotu ptaka. To przećwiczyłem dzisiaj klatkę piersiową, zrobiłem triceps i brzuch. Fajna siłownia, także jutro i pojutrze też tu będę i w ciągu tych trzech dni planuję zrobić cały tydzień. Myślę, że w podróży to nie jest tak źle. Także siłownia jest otwarta od siódmej rana do dziesiątej wieczora. Mam wykupione na trzy dni. Zapłaciłem sześćdziesiąt tysięcy pesos. Siłownia jest pełna, także można przećwiczyć. W ogóle ogólnie bardzo mi się tam podoba. Słuchajcie, jestem już w restauracji. Zjadłem pyszne, naprawdę pyszne skrzydełka, sałatkę z shrimpami, dwa dobre soczki, marakui, naturalne. A przy okazji spójrzcie, czym się dzisiaj bawiłem. Przez godzinę siedziałem, robiłem tutaj pojedynki z piękną panią z Peru i bawiłem się tutaj przy okazji na TikToku przez ponad godzinkę. Namówił do tego mnie mój big friend Witali. No i zobaczymy, co z tego <laughs> wyniknie. Ja tam na razie się dobrze tylko bawię oczywiście. Człowiek jak podróżuje, to czasem mu odbija, tak? Jak jest sam. No a teraz tak poważnie. Mam dylemat. Dzisiaj się pytałem w recepcji yy, kolesia i skoro chce się dotrać do tej czerwonej kolorowej rzeki, tęczowej rzeki, To nie powinienem się kierować do Cali, tylko do Bogoty, stamtąd do Vincenza, potem do La Matras i stamtąd mam już, jestem blisko tej rzeki. Do samej rzeki mnie nikt nie dowiezie. Będę musiał iść pieszo. No dobra, ja będę już płacił rachunek i będziemy się żegnać. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Bye i dziękuję za cierpliwość. Za to, że jesteście ze mną.